Witajcie, moi kochani, w nasz kolejny dzień eventowy. Dzisiaj bierzemy się za questa numer 10. Jest to jeden z tych questów, które są nowe, także naprawdę warto jest je zrobić. Zaczynamy u Ayadika, u którego już robiliśmy oczywiście questa, więc wiecie, gdzie on jest, jak się do niego dostać. Już to było nagrywane w poprzednim questie właśnie od tego samego ziomeczka. Ale my tutaj zagadujemy i dowiadujemy się o tym wybuchu, że coś się działo i musimy pójść sprawdzić tutaj do tej małej wioseczki, co się stało. No to wyruszamy do niejakiej Sedny, która jest na kordach 2861. Próbujemy z nią porozmawiać, czy słyszałaś jakiś dźwięk, czy coś, lecz ona patrzy tak milcząco, w ogóle nie chce nic nam powiedzieć, więc zostawiamy ją i idziemy sobie do niejakiego Anaruka, który jest dokładnie tutaj, na kordach 4480 i pytamy się, o co mogło pójść. No i on stwierdza, że jest ona prawdopodobnie w jakimś szoku i my będziemy musieli ją z tego szoku wyciągnąć. Idziemy do Krilaka, który jest tutaj kawałeczek niżej i pytamy się, jak możemy to zrobić. On stwierdza, że musimy zdobyć cukierki, ponieważ słodkość to jest dobra rzecz na wszystko. No to lecimy sobie do Ithan. I kiedy będziemy już w Ithan, lecimy sobie do domu sióstr, a tam dokładnie u Esmerili możemy sobie kupić właśnie takie cukierki. Można to zrobić od razu przez sklep, po prostu kupując sobie, nie wiem, no jednego cukierka. A tak samo jak macie dialog tutaj, nie masz może jakichś cukierków, to tak czy tak jak to klikniemy, to przeniesie nas tak samo do sklepu, także jak to zrobicie, to jest w sumie bez różnicy. Mamy cukierka, więc wracamy do naszej Sedny, żeby jej go podarować. Także lecimy znowu szybko na mapki eventowe. I kiedy jesteśmy już koło Sedny, dajemy jej cukierka. Ona go bierze, jest zadowolona, ale dalej nie może się odezwać, więc musimy pomyśleć znowu, co się jej stało. Wracamy do kogo? Wracamy chyba do tego Krilaka całego. Tak. Pytamy się go, co możemy jeszcze zrobić. On stwierdza, że musimy zdobyć jeszcze więcej słodyczy albo jeszcze coś większego. Tym czymś jest prawdopodobnie duży jakiś tam tort. No to oczywiście idziemy do pewnej osoby, która będzie chciała nam ten tort zrobić. Jest ta osoba w wiosce, także już mamy troszeczkę prościej. Idziemy sobie do Czukoski. Tutaj jest Czukoska.
I pytamy się, czy upiekłaby dla mnie tort. Ona oczywiście chętnie, ale nie może, bo ma bardzo dużo zadań, a my ją oczywiście stwierdzamy, że obciążymy z tych zadań, więc ona nam robi tort, a my musimy udać się do poszczególnych czterech mieszkańców wioski, zapytać się o to, jakie chcieliby dostać prezenty. Pierwsza osoba to jest nasz zleceniodawca naszego zadania, więc lecimy na mapkę tutaj z tymi polarnymi huskimi i tutaj pytamy się Ajalika, co on by chciał dostać. Ona mówi, że chce <clears throat> nowe obroże dla swoich psów. Mamy już jedną osobę, wracamy na mapkę Kraina Kryształowych Snów i lecimy na kordy 36 93. Tam będzie nasza kolejna osoba, to będzie gdzieś tutaj na dole. Mamy tutaj Maraka, pytamy się, co on by chciał dostać. On chce drewnianego żołnierzyka. Ok, mamy już dwie osoby. Następna osoba jest na kordach 45 80 i jest to on. Jest to nasz Anaruk, u którego już dzisiaj byliśmy. Pytamy się, co on by chciał dostać. On chce... Co on chce? O czymś specjalnym, nie wiem w ogóle, dobra. I ostatnia osoba to jest Krilak, który chce coś słodkiego. <laughs> To już chyba normalne. Kiedy już dowiemy się, co kto chce, możemy wrócić do naszej Czukoski i odebrać nasz tutaj torcik. Także oddajemy jej listę i my dostajemy torcik. No i z tym torcikiem udajemy się znowu do naszej Sedny, zobaczyć, czy może tort na nią jakoś zadziała i przemówi do nas. Także podchodzimy. Mamy dla ciebie torcik. No ale niestety ona nadal nic nie chce powiedzieć. No to wracamy po raz kolejny do Krilaka. Pytamy się, co tym razem. Tym razem stwierdza nas, że jest to coś związane z magią. I żeby to sprawdzić, udajemy się do Anaruka i z nim rozmawiamy. Tylko zanim z nim porozmawiamy, musimy poczekać 3, 4, 5 co najwyżej minut. Także wracamy po tych paru minutach i normalnie mamy z nim dialog i wypytujemy się, co możemy zrobić. Dowiadujemy się od niego, że musimy zdobyć trochę szczęścia, esencji szczęścia, tylko że ja chyba wybrałem nie ten dialog jeszcze, czekajcie, jeszcze raz. Podobno wiesz coś, po prostu powiedz, co mam zrobić. O! I teraz on nam da taką flaszeczkę i z tą flaszeczką udajemy się do okienka, które jest w Iglo na kordach 1272. Dobra. I teraz już chyba mamy wszystko załatwione, bo coś Aha, dobra, jeszcze musieliśmy podejść na chwilę do Krilaka, zapytać się go o to szczęście i dopiero teraz idziemy do okienka, przykładamy tą pustą flaszeczkę i zabieramy to, co się nam należy. <laughs> I z tym możemy wrócić do naszego Anaruka, który coś tam sobie jeszcze zrobi z tą esencją, a następnie ją nam odda. I dostajemy jeszcze tutaj zaklęcie. I z tym zaklęciem idziemy do naszej Sedny. Także jesteśmy już prawie u końcu naszej misji, bo może teraz coś w końcu się uda zdziałać. Podchodzimy, używamy na niej czaru i okazuje się, że może ona mówić. No i opowiada nam, co się stało, że poczuła, jak tracisz chęć do wszystkiego, bo tam jakiś człowiek w tej jaskini zaginął i zamarzł i w ogóle. I my oczywiście udajemy się do jaskini, gdzie znalazłaś, albo gdzie znaleźliśmy zamarzniętego człowieka. Ta jaskinia jest tutaj na dole chyba. No, jest tutaj na dole, koło tego haskiego. Już tutaj byliśmy w tym poprzednim questie. Wchodzimy do środka, no i okazuje się, że nie ma naszego zamarzniętego człowieka, tylko jest już odmarznięty. I okazuje się, że nasz czar zadziałał i na naszą Sednę, i na Inero, także udało nam się dwie osoby w jednym uratować. Także wszyscy są szczęśliwi, a my możemy wrócić do naszego zleceniodawcy i powiadomić go o tym wszystkim, co udało nam się zrobić. No i to jest, moi kochani, już będzie koniec naszego questa. Otrzymaliśmy nagrodę, zaraz ją otrzymamy, to jest troszeczkę punktów doświadczenia oraz jedna sztuka waluty eventowej, czyli kostek lodu. Już mam ich 8 z samych questów, także jest dosyć dobrze. No i to chyba tyle. Został jeszcze quest póki co 11 do zrobienia. Ja za chwilę się go biorę i jeszcze dzisiaj po południu powinien do Was trafić. Także róbcie questy, nie zwlekajcie, czekajcie na filmiki i do zobaczenia w kolejnych filmikach eventowych.